Okej, naukowcy.
User joined your channel.
Hubert naukowiec?
Naukowcy, tak, tak, tak.
Ja też.
To dobrze, jestem wręcz medykiem, jeżeli byś chciał wiedzieć.
Okej. Ja nie bardzo wiem, gdzie jestem.
Idę na klasy D. Zrobić im z jesień dupy średniowiecze.
Misiu! Zostaw mnie! Zostaw!
Już się zabił?
O, jebany.
User left your channel.
Kurde. To niemiłe, misiek. To nie było zbyt miłe ze strony miśka. Przynajmniej będę miał broń. Dobra. Więc weźmy ją sobie. five seven. siedem siedem. five siedem. Okej. Okej, oni tam teraz ulepszają trochę. Czy ewidentnie słychać. I na sto procent tam teraz misiek koło nich stoi. Oho, i misiek właśnie otworzył sobie śluzę. Co nie ukrywam, może być dość um, niebezpieczne wchodzenie tam. Wydaje mi się, że misiek spokojnie sobie z nimi poradzi. E, nie muszę im, nie muszę mu chyba pomagać, tak mi się wydaje. E, w zamian za to pójdę sobie tutaj windą na dół zjadę. Okej. Więc tak, Saita, ammo, Raila. To będzie spoko, co nie? Bo Raila jest nam niepotrzebna absolutnie, dobra. Okej, już słyszałem T F, który wbił. Albo to też nie był M T F, tylko coś innego. Jednego jestem pewien, niezależnie co to jest, mam zamiar spierdzielać.
User joined your channel.
Oho, ktoś zginął. Coś tu było. Dobra, to ten. Nie wiadomo co i nie wiadomo gdzie. Ale jesteśmy pewni, że gdzieś coś było. Nie obchodzi mnie to, idę sobie tędy. Mam kartę poziomu piątego. Więc możemy tak naprawdę sobie uciekać gdzie tylko chcemy. Okej. O, cześć. Narka. Oh shit! A!
<laughs> X D! Co to było?
User joined your channel. Left your channel.
Mam apteczkę, więc nie jest tak źle, jakby nie patrzeć.
User joined your channel. Left your channel.
Dobra, idziemy czy nie idziemy? Możemy w sumie iść od, osobną drogą, co nie? Będzie bardziej bezpiecznie, że tak to powiem. Kurde, taktyki Bladeusza, co nie? Teraz widać jakie. Ile warte są. <laughs> I tak sobie zginął. By poszedł od razu do zbrojowni, by teraz nie musiał tego zbierać, bo tu jest zawsze szybciej będzie medyk od nich. Więc tak naprawdę no tylko sobie zaszkodził tymi swoimi taktykami. Dobra. Tędy będzie w sumie najbezpieczniej. Tam jest też jakaś broń. Może jakaś współpraca, panie misiu?
User joined your channel. Your channel.
Dobra, pójdźmy sobie na razie tędy. No to będzie teoretycznie bezpieczniej. Ze względu na to, że tu coś też może być w sumie. Jest tu coś? Nie ma niczego tutaj. Dobra, poczekamy sobie tutaj. Trochę poczekamy sobie, trochę sobie przy, przytegujemy, ponieważ no nigdy nie wiadomo, co tu się tak naprawdę może dziać. Czy coś słyszę? Chyba nic nie słyszę na razie. Czy ja może radio? Nie mam radia niestety. Tu jest jakaś karta. Eee... Okej. Dźwięk.
Dość ciekawy dźwięk, który chciałbym tutaj sobie bardziej go dokładnie przyjrzeć się.
User joined your channel.
Już jest przegrane na pewno. To jest pewnie tak samo ta zwykła snajperka, co nie? No, dokładnie. Dobra, wiecie co? Wolę mieć tego pięć siedem. On i tak nie jest taką złą bronią. A my możliwie najszybszą drogą stąd pójdziemy. Albo jeszcze mam jeden pomysł. Omega Warhead Silo. To też jest coś, co nam pozwoli teoretycznie, yy, wiecie, wszystko ogarnąć. Tam jest, mamy szansę na lepszą broń. Mam nadzieję, że tam znajdziemy rewolwer. Jeżeli tam znajdziemy rewolwer,
User joined your channel. User left your channel.
to jesteśmy całkowicie w domu. O, zajebiście, ale zajebiście. Nawet nie wiecie, jak jest zajebiście w tym momencie. E, to jest pięć siedem? Nie, dobra. Rewolwer. To jest tak w ogóle zajebista broń.
User joined your channel.
Proszę mi tam nie wchodzić do kanałów.
User joined your channel. User left your channel.
Coś tu dużo ludzi teraz ginie z tego, co widzę. M T F-ów nie muszę mieć, pancerza, ale ta broń, ta broń, którą w tym momencie widzicie, pokaże tak naprawdę, jak bardzo yy, złe to potrafi być. Ludzie normalnie poczują moją złość w tym momencie. Okej. Okej, jest spoko. Idźmy dalej. O, zarąbiście.
User joined your channel. Left your channel.
User joined your channel.
Znaczy naprawdę się boję, co nie? Tam wchodzić, bo wiem, że w entrance'ie teraz czeka mnie złość. Czeka mnie zło najgorsze. Nie wiedzą, że tu jestem. No dawaj. Albo będziemy kutasić, albo tu przyjdziecie. Jak to będzie? Hmm, nie przyjdziecie. To ja przyjdę do was.
Channel switched.
Tak, no ale...
Channel switched.
Wsiąść.
Channel switched. Channel switched.
Cześć, Ro- cześć Roki. Słuchaj, będziemy tak kutasić, czy coś robimy razem?
Ale jak kutasić?
No, uciekamy czy nie?
A kim jesteś?
Naukowcem.
<laughs> Ty jeszcze żyjesz?
No.
No to powiem ci tyle, że brama jest otwarta.
Okej, to dzięki. Y.
O Jezu, jaki bastion mam.
Mówisz? Dobra, to ja idę sobie jednak, idę jednak do naukowców.
Channel switched.
Okej.
User joined your channel. Your channel.
Dobra. To co, to jedziemy Tico, co nie? A, dobra.
Channel switched. Channel switched.
He, he, he. To nieźle.
User joined your channel. User left your channel.
Ładnie. Na kanał M T F u.
User left your channel. User left your channel.
Jej!
User
Eee...
Jej!
Biedny Rocky Dogi!
Ale czemu ja mogłem samochodem jeździć?
<laughs>
O co chodzi?
Nie mogłeś, nie wolno, S C P
Znaczy ogólnie,
Nie możesz.
nie mogą.
S C P nie może.
bo jest taki błąd, że mo- S C P mogą,
<laughs> Jaszczur
No.
ale gramy, że nie mogą.
wlazł, Jaszczur
No spoko, nie, nie chciałem, nie
Okej.
wlazł sobie do smarta.
chciałem jechać, no nie, to wysiadłem od razu, ale to było
No.
No.
mindfuck.
Ojoj.
<laughs> Jeszcze
Przejechałeś się.
No.
Na drifcie, no.
naukowiec był.
No.
Tak, był naukowiec.
No był, był.
Hubert, czemu nie uciekałeś?
O nie, no come
Miałeś takie możliwości.
Co?
on.
E, bo
Kończymy odcinek.
Dobra, to tak.
myślałem, że tam, bo tam był Chucken i się bałem uciekać.
Tym ak- Dobra, tym akcentem kończymy i zaczynamy z góry
No.
Tak.
następną. Elo, elo, kończymy ten odcinek.